Sześć, przed Państwem sześć najlepszych drużyn w Wielkopolsce sezonu 2019-2020. Rozpoczęły zmagania, żeby tutaj trafić już we wrześniu. Pokonały mnóstwo innych zespołów. Na początek mamy niespodziankę. Poprosimy po przedstawicielu dwóch sztabów szkoleniowych, czyli po dwóch trenerów z każdej z drużyn. Dostaną takie pamiątkowe podziękowania od tutaj kibiców, rodziców. Szamotuł jest tam taki album ładny o Szamotułach, żebyście, szanowni państwo, mieli dobre wspomnienia z tego turnieju, z tej miasta Szamotuły, zobaczyć, co tutaj jest, skosztować tego miasta. Szanowni Państwo, najlepsze drużyny w Wielkopolsce, a co za tym idzie najlepsi trenerzy w Wielkopolsce w kategorii młodzików. Jest wśród nas najmłodsza zawodniczka, rocznik 2008. Czy wszyscy wiedzą, kto to jest? Alicja Wiza, SKF Poznań. Zapraszamy, Alo, tutaj. Ala. Rocznik 2008. Alicja Wiza, SKF Poznań.
To teraz czas, żebyśmy poznali najlepszą szóstkę tego turnieju. Głosowania dokonali wszyscy trenerzy. Nagrody wręczy przedstawiciel Banku Spółdzielczego w Dusznikach pani Izabela Lesicka. Bardzo proszę. Najlepszą libero finału wojewódzkiego Młodziczek została wybrana zawodniczka drużyny mistrzowskiej, czyli Magdalena Pieczko, MKS Kalisz. Konkurencja duża, ale jednak ta statuetka i koszulka Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej z turnieju finałowego wyląduje na piersi Magdaleny Pieszko z Kalisza. Teraz poznamy ta, która najlepiej rozgrywała, która pomagała swoim koleżankom atakować, kończyć akcję. I tutaj również przedstawicielka Energii MKS SMS Kalisz, czyli Klara Kęfi. Klara Kęfi, najlepsza rozgrywająca finału wojewódzkiego Młodziczek 2020. Myślę, że w niedalekiej przyszłości zobaczymy ją z koszulką, w koszulce z orzełkiem na piersi. Perspektywy są do tego obiecujące. Teraz poznamy zawodniczkę, przez którą najciężej się było przebić, ponieważ jest to środkowa, środkowa ataku, środkowa bloku, a została nią wybrana zawodniczka Enei Energetyka Poznań, Rozalia Chmielewska. Przypomnę, nagrody wręczają przedstawiciel Banku Spółdzielczego w Dusznikach, jednego ze sponsorów, pani Izabela Lesicka oraz prezes Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej pan Jacek Gdański. Z tego co wiem, też Rozalia już jest powoływana do kadry reprezentacji Polski, także też świetlana przyszłość przed nią. Czas teraz ogłosić Państwu najlepszą atakującą tego turnieju, a została nią wybrana koleżanka Rozalii, czyli Zuzanna Dopierała, Enea Energetyk Poznań. Przyznam się teraz szczerze, że miałem przyjemność być na wszystkich meczach tego turnieju i na mnie też Zuzanna wywarła największe wrażenie. To samo zresztą musieli powiedzieć trenerzy. Teraz czas na tą, która najlepiej sobie radziła w przyjęciu, czyli najlepsza przyjmująca, a nią została wybrana przedstawicielka gospodyni, czyli UKS Szamotulani Szamotuły, Amelia Dąbrowska.
Nagrody rzeczowe od Banku Spółdzielczego w Dusznikach i pamiątkowa koszulka od prezesa Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej. Amelia Dąbrowska, najlepsza przyjmująca finału Młodziczek. Najbardziej uniwersalna zawodniczka może trafić oczywiście do Energii MKS SMS Kalisz. Inna bardzo dobra zawodniczka, Patrycja Łagida. Ależ forma z mojej strony, ale obydwie zawodniczki mają imię na P. Źle przeczytałem. Patrycja Łagida, najlepsza zawodniczka finału wielkopolskiego Młodziczek. Teraz prosimy o pamiątkowe zdjęcie wszystkich najlepszych zawodniczek tegorocznego finału. Jeszcze raz przypomnę, najlepsza libero Magdalena Pieszko z Kalisza, najlepsza rozgrywająca Klara Kempli, również Kalisz, najlepsza środkowa Rozalia Chmielewska, Enea Energetyk Poznań, Zuzanna Dopierała, Enea Energetyk Poznań, najlepsza przyjmująca Amelia Dąbrowska, UKS Szamotułanin Szamotuły i najlepsza zawodniczka całego turnieju Patrycja Łagida, Energa MKS SMS Kalisz. Nagrody zespołowe. Zaczniemy od miejsca szóstego. Poprosimy kapitana o wystąpienie z drużyny SKF PBS Politechnika Poznańska. Pan prezes Wiesław Małyszka, prezes UKS-u Szamotulanina Szamotuły. Poznańska po raz pierwszy w historii. Na miejscu piątym w tym sezonie w województwie wielkopolskim uplasował się zespół UKS Śmigiel. Poproszę kapitana tej drużyny na środek. W sezonie 2019-2020 w Wielkopolsce zajął zespół UKŻPS Kościan. Zapraszamy kapitan tego zespołu. Nagrodę odbiera Magdalena Bajskop, kapitan UKŻPS-u Kościan, pamiątkowy puchar, fotografia oraz drobny upominek.
I teraz czas już na medale i puchary. Zaczniemy od miejsca trzeciego. Trzecie miejsce od razu poproszę, żeby zawodniczki wyszły do przodu. To był zespół UKS Szamotulanin Szamotuły. O wręczenie medali oraz pucharów poproszę członka zarządu powiatu pana Macieja Trąbczyńskiego, pana Ryszarda Frąckowiaka, członka zarządu Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej oraz pana Ryszarda Hartwiga, sekretarza Urzędu Miasta i Gminy Szamotuły. Dużo medali, dlatego poprosimy, żeby ta pomoc też była większa dla wszystkich, żeby to poszło w miarę sprawnie. UKS Szamotulanin Szamotuły. Nagrody rzeczowe za miejsce trzecie ufundowała spółka Agrobex, sponsor główny turnieju. UKS Szamotulanin Szamotuły. Trzecia drużyna województwa wielkopolskiego w sezonie 2019-2020 w kategorii młodziczek. W tym roku we wszystkich kategoriach wiekowych Szamotulanin na podium. Bardzo proszę panią Lucynę Jarczyńską, dyrektora do spraw marketingu firmy Agrobex, do wspólnego zdjęcia. Przypomnę, sponsorem głównym turnieju jest firma Agrobex. Również wielkie brawa dla sponsora. UKS Szamotulanin Szamotuły.
Wicemistrzynie Wielkopolski w kategorii młodziczek jest to drużyna Enea Energetyk Poznań. O wręczenie medali oraz pucharów poproszę prezesa Szamotulanina pana Wiesława Małyszkę, panią dyrektor zespołu szkół nr 1 panią Justynę Szaniawską-Budaj oraz pana Janusza Polaszka, koordynatora kadr wielkopolskich. Sponsorem nagród rzeczowych w tej kategorii jest firma Norda. Pamiątkowe medale lądują teraz na szyjach siatkarek z Poznania. Podążyły śladem swoich starszych koleżanek Enea Energetyk również drugiej w kategorii kadetek w Wielkopolsce oraz w kategorii juniorek. Nagrody wręczają pan Wiesław Małyszka, prezes UKS Szamotulina Szamotuły, pani dyrektor Justyna Szaniawska-Budaj oraz pan Janusz Polaszek, trener, koordynator kadr wojewódzkich. Enea Energetyk Poznań, wielkie brawa! 5 meczów, 5 zwycięstw. Przed Państwem mistrz Wielkopolski Młodziczek, Energa MKS SMS Kalisz!
O wręczenie medali oraz pucharów poproszę przedstawiciela spółki Agrobex, panią dyrektor do spraw marketingu Lucynę Jarczyńską, sponsora głównego, pana Jacka Brońskiego, prezesa Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej oraz pana Tomasza Wiktora, dyrektora Departamentu Sportu Wielkopolskiego Urzędu Marszałkowskiego. Złote medale pojadą po raz kolejny w tym sezonie do Kalisza. Energa MKS SMS Kalisz, najlepsza w kategorii młodziczek, najlepsza w kategorii kadetek i najlepsza w kategorii juniorek.
Serdeczne gratulacje, pochyl się trochę, bo za wysoko jesteś dla mnie.
Hegemon w województwie w tym sezonie. Energa MKS SMS Kalisz. Trzy kategorie młodzieżowe, trzy złota. Wręczenie pamiątkowej flagi. Tutaj widzimy już taką jedną, którą wywalczył w tym roku UKS Szamotulanin w kategorii kadetów. Trzy już takie będą wisieć teraz w hali Energii MKS SMS-u Kalisz. Mistrz Wielkopolski Młodziczek 2020. Tutaj dostaję podpowiedzi, że wśród zwycięskiej drużyny jest typowa multimedalistka, która ma 3 złota w kategoriach młodzieżowych, czyli Martyna Łabuz grająca z 19. Mistrzyni w kategorii juniorek, kadetek i młodziczek.
Pamiątkowe zdjęcia, pamiątkowe podpisy. Zapamiętajcie. Podpisy na fladze, która zawiesi w hali. Podpis złożony przez Patrycję Łagidę, najlepszą zawodniczkę finału wielkopolskiego Młodziczek. Dziękuję bardzo. Zapraszam dziewczyny o powrót na swoje miejsce. Trenerzy podpisali flagę, właśnie trener Patryk Brzostek to czyni. Wszystkie zespoły nagrodzone.
Życzyć dalszych i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie. Wszystkiego dobrego.
Krótko i treściwie przedstawicielka sponsora głównego turnieju spółki Agrobex, pani Lucyna Jabczyńska. A o zamknięcie turnieju poproszę prezesa Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej, pana Jacka Brońskiego.
Wielkie święto wielkopolskiej siatkówki zakończyło się. Dziewczynom, zespołom uczestniczącym gratuluję. Jesteście 6 zespołami najlepszymi w województwie wielkopolskim. Na 30, które już uczestniczyły w rozgrywkach. Także dla wszystkich wielkie podziękowania za zaangażowanie, za wolę walki, za pot, który zostawiliście na boisku. Zwycięzcom gratuluję, życzę powodzenia w dalszej drodze na poziomie Mistrzostw Polski i mam nadzieję, że na pewno któryś z tych zespołów znajdzie się w finale Mistrzostw Polski i tam zdobędzie też medal. Dziękuję gospodarzom, panie prezesie. Bardzo dziękuję za organizację wszystkim osobom, instytucjom, które się przyczyniły do uświetnienia tego święta. Serdeczne podziękowania. Podziękowania dla sędziów, trenerów za to, że tak dobrze przygotowały zespoły do tych finałów. No i podziękowania dla kibiców. Bez was ta impreza nie miałaby takiej rangi i tylu emocji. Bardzo dziękuję. Mistrzostwa Wielkopolski Młodziczek uważam za zamknięte. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan prezes Jacek Broński, prezes Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej. No to co? Czas na to, co zawsze kończy wszystkie turnieje, czyli sportowe okrzyki.
I drogie panie, zanim się jeszcze rozejdziecie, zapraszam tutaj przed podium. Zróbmy sobie wszyscy pamiątkowe zdjęcie. Wszystkie siatkarki, wszyscy trenerzy, wszyscy, którzy uczestniczyli w tym trzydniowym wielkim święcie siatkówki. Podziękowania od zawodniczek UKS-u Szamotulania Szamotuły dla naszego sponsora głównego spółki Agrobex, która już istnieje na rynku od blisko 30 lat. I mamy również inwestycje tej spółki w Szamotułach, a sama spółka zapewnia, że zrealizuje kolejne inwestycje w Szamotułach. Bardzo proszę również wszystkich zaproszonych gości. 6 najlepszych zespołów spośród 30 zgłoszonych. Energa MKS SMS Kalisz, Enea Energetyk Poznań, UKS Szamotulani Szamotuły, UKŻPS Kościan, UKS Śmigiel oraz SKF PBS Politechnika Poznańska Poznań. Wielka siatkarska rodzina. Dziękujemy bardzo. Trzydniowy maraton siatkarski w kategorii młodziczek dobiegł końca. Bardzo dziękuję kibicom za gorący doping, bardzo dziękuję za obecność do samego końca. I mam nadzieję, że do zobaczenia. Żegna się z Państwem Piotr Duszyński.